Jakie szkolenia pracownika musi sfinansować pracodawca? Jeśli są to szkolenia niezbędne do wykonywania określonego rodzaju pracy lub pracy na danym stanowisku i konieczność ich wykonania wynika z aktów wewnątrzzakładowych, przepisów prawa lub umowy o pracę, lub jest to szkolenie na polecenie przełożonego, to musi odbywać się w miarę możliwości w godzinach pracy pracownika oraz na koszt pracodawcy. Szkolenia niezbędne do wykonania pracy na danym stanowisku wynikające z przepisów powszechnych muszą być połączone z zadaniami służbowymi, które pracownik wykonuje na co dzień. Mogą również dotyczyć przepisów szczególnych, ale w ramach zadań wykonywanych przez pracownika. Oczywiście pracodawca ma również obowiązek umożliwić pracownikowi podnoszenie kwalifikacji związanych z jego zawodem, niekoniecznie związanych z wykonywanymi zadaniami służbowymi. Nieuzasadniona odmowa pracodawcy zwolnienia na czas udziału w kursie czy szkoleniu, które ma za zadanie podniesienie kwalifikacji pracownika, może być potraktowana jako utrudnienie podnoszenia kwalifikacji pracownikowi. Warto również dodać, że prawo, które weszło dwudziestego szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dotyczy szkoleń pracowników, a nie podnoszenia ich kwalifikacji.